Pomidor. Pan pomidor flasmatyczkę i przydrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasole, A ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch z zielenią aż ze złości. Że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepa także go zagadnie. Fe niedobrze, fe nieładnie, jak pan może, panie pomidorze. Rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor, zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogródniczki.